Kamil Kalinowski wygarnął krążek obrońcy. Adrian Jaworski.
Gol! 4-3. No mówiliśmy o tym, że w tym sezonie jest piekielnie skuteczny.
Dobrze wygląda akcja Torunia. Świetnie to zrobił Michał Zając. Wykończył Adrian Jaworski. 3-1.
Pyszna rzecz jasna. Strzał Torunian i Adrian Jaworski. Zasłonięty Kevin Lindskoug.
Spokojnie. Z Kujawsko-Pomorskiego mamy trafienie. Adrian Jaworski.
Ta czwórka, o której wspomniałem. I Torunianie trafiają. Adrian Jaworski znów trafia w liczebnej przewadze. Adrian Jaworski w liczebnej przewadze Korenczuka, ale to nie on, tylko Adrian Jaworski strzela gola na 2-3, a więc kontakt.
Nikt przed bramkę, ale już było groźnie. Strzał i jest gol, proszę Państwa! Mamy kolejną bramkę. Jest remis. Ambitna.
Adrian Jaworski. I bramka!